Saifi and Kotapka Hair Clinic. Ponad dziesięć tysięcy wykonanych zabiegów. dwadzieścia pięć lat doświadczenia. Liderzy w transplantacji włosów.
Ile kosztuje przeszczep włosów? Jeśli zastanawiasz się nad tym pytaniem, to koniecznie musisz zobaczyć to wideo. Właśnie dlatego dam Wam teraz kilka rad, jak patrzeć na cenę zabiegu, żeby nie popełnić tego błędu, co oni. Ten pacjent trafił do naszej kliniki, by poprawić tą nieudaną procedurę. Wcześniej chciał zaoszczędzić i zaoszczędził przez chwilę. Potem okazało się, że zapłacił dwa razy. To nasz pacjent wybrał raz, ale dobrze. I tymi włosami będzie się cieszyć przez całe życie. Więc jak patrzeć na koszt, by wybrać dobrze? Wybierając zabieg, patrzymy na cenę za graft, czyli mieszek włosowy, który zazwyczaj zawiera od jednego do czterech włosów. Czy płacąc za tą samą ilość graftów w każdym miejscu dostajemy to samo? Oczywiście, że nie. Po pierwsze, ktoś może nieuczciwie policzyć Twoje grafty. To bardzo proste, bo wystarczy wszystkie podwójne i potrójne policzyć jako pojedyncze. Od razu wzrasta liczba graftów i uwierzcie mi, nie będziecie w stanie tego sprawdzić. Po drugie, bardzo ważną rzeczą jest to, ile włosów zostało pobranych, a ile uszkodzonych podczas zabiegu. Wyobraźcie sobie dwóch pacjentów. Pierwszy z nich wybrał tańszą opcję. Zapłacił dziesięć złotych za graft, a drugi pacjent piętnaście złotych. I obaj zapłacili za dwa tysiące graftów. Są zadowoleni z efektu zabiegu. Pierwszy zapłacił dwadzieścia tysięcy złotych, a drugi trzydzieści tysięcy złotych. Który zrobił lepszy interes? Oczywiście powiesz, że ten, który zapłacił mniej. A teraz przedstawię Ci tą sytuację inaczej. U pierwszego, który zapłacił mniej, uszkodzono podczas zabiegu tysiąc graftów. Dlatego pobrano ich trzy tysiące. Drugi wybrał droższą opcję, ale pobrano u niego tylko dwa tysiące graftów, czyli dokładnie tyle, ile było potrzebne. Nie było tak dużej ilości uszkodzonych graftów podczas zabiegu, ponieważ lekarz miał wieloletnie doświadczenie. A teraz jak myślicie, który z nich zaoszczędził? Jeżeli kierujecie się ceną, to znowu powiecie, że był to pacjent numer jeden. Tymczasem pacjent, który zapłacił więcej, zyskał więcej. Dlaczego? U niego zabieg został wykonany bezbłędnie. Nie było straty graftów, które są na wagę złota i mamy ich ograniczoną ilość. Pan Oszczędzalski przyoszczędził, było tanio. Ale uwaga, podczas zabiegu stracił tysiąc graftów bezpowrotnie. Nigdy ich nie odzyska, a może ich potrzebować w przyszłości. Opłacało się przyoszczędzić? Transplantacja włosów to nie jest prosty zabieg. Aby go zrobić dobrze, wymaga dużego doświadczenia i wieloletniego treningu całego zespołu. Bezpieczeństwo, naturalny wygląd, a nie ilość i cena. Nie dużo graftów za małe pieniądze, tylko dobrze wykonany zabieg. Mądry wybiera raz, a dobrze.
Pamiętaj, to co jest na zdjęciach nie zawsze jest prawdą. W dzisiejszych czasach Photoshopa i innych trików nie jest trudno zrobić idealne zdjęcie. Więc widząc ładne zdjęcia przed i po i dobrą cenę możesz źle wybrać. Widzisz dobrze wyglądające włosy z przodu, ale nie widzisz strony dawczej, która mogła zostać bezpowrotnie uszkodzona i przerzedzona. Nie widzisz, ile włosów zostało uszkodzonych, nie widzisz, jak lekarz rozmieścił włosy, czy podczas dalszego procesu łysienia będziesz mieć widoczne przerwy między włosami. Tego na zdjęciu nigdy nie zobaczysz. Zabieg transplantacji włosów to nie matematyka, to sztuka. Ważnym elementem zabiegu jest zaprojektowanie fryzury. Lekarz projektuje kierunek włosa, kąt, pod jakim wyrasta, a także musi zaprojektować naturalną linię, dobrać odpowiednią gęstość, by włosy nie wyglądały sztucznie. Jest wiele miejsc, gdzie lekarze robią naprawdę dobrą robotę, pracują na swoje nazwisko i dbają o pacjenta. I jak w każdej branży są miejsca nastawione tylko i wyłącznie na zysk, stworzone tylko by przynosić pieniądze. Właścicielami często są biznesmeni, którzy nie kierują się etyką lekarską. To znaczy mają dobrze rozbudowany dział marketingu i lekarza po krótkim szkoleniu z transplantacji i asystentów z małą praktyką. Są też miejsca za granicą, gdzie zobaczycie lekarza tylko na stronie internetowej, tak zwany lekarz duch. Jest tylko na ich stronie internetowej, a cały zabieg wykonują technicy. Dlatego wybierając klinikę, patrz na doświadczenie lekarza i zespołu. Nie daj się zwieść marketingowi, który w tej branży staje się coraz bardziej niepokojący. Nie daj się zwieść hasłami mamy najnowocześniejszą na świecie maszynę. To tylko narzędzie, tak jak skalpel w rękach chirurga. Dlatego patrz na doświadczenie kliniki. Ile lat jest na rynku. Naprawdę lepiej zapłacić więcej za graft i mieć dobrze wykonany zabieg. Naturalnie wyglądające włosy, a przede wszystkim pamiętaj, przeszczepione włosy zostają Ci na całe życie. Mówię Wam to, bo sam byłem pacjentem. Miałem ten zabieg, wiem, jak ciężko jest wybrać miejsce. Na szczęście jestem od lat w branży medycznej, więc wiedziałem, czym się kierować. Pamiętaj, zainwestuj swoje pieniądze dobrze.